Hola compañeros, mi nombre Mateo i zapraszam do kolejnego, siódmego już odcinka z serii Kampania Heroes 3 Smocza Krew. Otwieramy to dziadostwo, tak jak mówiłem, ryzykujemy, sprawdzając, co my tutaj mamy. Jak na razie się zapowiada dobrze, ale czy nie otworzymy jakiegoś przejścia dokądś, to już nie wiadomo. Czy to nie daje sokolego wzroku? Muszę ten artefakt mieć, to jest najlepszy artefakt, jaki istnieje w tej grze, muszę to mieć. Tak, dobra. Generalnie to Kapitol mogę mieć, ale jest siódmy dzień tygodnia, także wolę meduzy, a Kapitol będzie jutro. Dziękuję, dobranoc. Wyszedł z jądra ciemności. Spoko. Dobra, sprawdzam jeszcze, co jest tutaj. Nie wiem, czy warto, nie wiem, czy powinienem. O! O! U, ja pierdolę. Czy ja pokonam te Minotaury? Ej, ale to byłoby spoko wziąć je teraz, tak, tak, o. Tak, o. O kurde. Trole, artefakt, pierścień życia. Dobra, dobra. Okej. Jeżeli oczywiście to nie zostanie przejęte przez chociażby zielonego, to miejscówka, ta miejscówka, którą ogarnąłem sobie teraz, to w chuj warto było. Ale jeżeli zostanie przejęte, no to dziadostwo. Oczywiście robimy jak najszybciej kolejnego bohatera, który w ogóle nie mam pieniędzy, także nieważne. Siedź na razie na dupie, albo odkryj teren. Jak już jesteś, to odkryj teren z harpią. Albo dwiema. Jedna wystarczy. Odkryj tutaj teren. Co my tu mamy? No proszę. A, okej. Dobra. Tutaj odkryłeś teren pięknie. I teraz twoja kolej. Czy ty, Mutary, dasz radę 9 minotaurów pokonać tym, co ty masz? A ja tu jestem mistrzem wszystkich tych zaklęć na tej ziemi. To może mieć sens. O... Nie wiem. Dam radę? Czy nie dam rady? 3 razy takiego Ice Bolta jakbym puścił. Może. Slow to tak nie bardzo. Ja, dawaj. Weźmy ich w dupę.
Od razu sobie zakupimy 3 minotaurów. Może tutaj nawet coś ugram. 2 poszły. A dojdzie w kolejnej? Dojdzie. To niedobrze. Brona. W harpie wszedł. Kolejny magiczny ten, czy magiczny? Dobra, jebać. Okej. Okej. Dobra. Pół biedy. Ziemia! Ziemia, magia ziemi. Ludzie, magia ziemi. Grupa mieczników. Dam radę, czy nie dam rady? <laughs> Z 3 minotaurami. Nie, jakbym miał manę, to szczerze, jakbym miał te 30 punktów many, to bym poszedł w nich. Ale mając 9 punktów many, to tak średnio. Dobra, ten niech tutaj odkryje. I tam na razie się nie chcę zapuszczać, bo ten musi mi dostarczyć woju. Dobra, na razie nic. Pieniążki niech się zbierają. Dobra. Ten niech się tutaj uda. Ta niech się cofa. Ten niech weźmie, kupi w co może. Jeszcze niech czeka. Ok. Tutaj jeszcze mogę otworzyć, otworzę też. Może będzie warto, może nie, zobaczymy. Ulepszymy harpie. Zróbmy tak. I jeszcze jedną turę poczekajmy. Ostatnią już. Ok, kolejne minotaury do wzięcia. I tym razem krzyżowcy, a nie miecznicy. Złe oczka i artefakt, który daje jedną sztukę kamienia dziennie. Czy niekończący się, no, wóz rudy chyba, czy jakoś tak. Jeszcze jedną turę może poczekajmy. Wykupmy wszystko w cholerę. O fuck. Kim ty jesteś? Niczym groźnym. Ja mam 3 minotaury. Wypierdalaj. Dobra. On ma 8 oczek, ale ja mam 3 minotaury. Minotaury idą w oczka, które od razu dojdą.
W sumie... Nie, niepotrzebnie. Zróbmy tak. Dobra. No, oczka niech sobie stają z tyłu. Chociaż w gruncie rzeczy też niech podejdą i niech strzelają prostą strzałką, bo przecież moje minotaury i tak podejdą do wrogich oczek. O, 8 punktów many tylko za piorun. No dobrze. No i jeden poległ. Leć do przodu śmiało. Kontra wykończyła. Ty nie atakuj. Piorunem. A, antymagia. No nie. Dobra, to magiczną strzałą oczka dokończ. Zaatakuj w sumie. Kontra będzie i zginiecie pewnie, ale a, tylko dwie. Dobra. Ja chcę tych troglodytów wykończyć, zanim spierdoli. Dobra, nieważne. Zastanawiałem się nad wczytaniem, żeby to inaczej rozegrać, ale nie będę wczytywał. Ulepsz te harpie. Weź meduzy też ulepszone przynieś. Więcej harpii i troglodytów. Dobra. I to jest oddział idealny, który możesz je zanieść. I z tym oddziałem mam zamiar przejąć to miasto. Dobrze. Fajnie. Będzie dobrze. Będą Państwo zadowoleni. Z całą pewnością. I teraz ty jesteś jednostką, która będzie donosiła armię jakby co. Hajsy, hajsy. Więcej hajsów. Enty. No, z entami się nie będę bawił takim oddziałem, który mam aktualnie. Dobra, przed tygodniem Manticory sobie zróbmy. Przegrałem tę grę. 7 many, 3 many. Czyżbym przegrał? Ha. Ma 4 żywiołaki ziemi, 31 harpii, 63 troglodytków. 63. Czy mam jakąkolwiek szansę to zrobić? Mam za mało many. Gdybym miał full many, to ja bym to zrobił jeszcze.
Gdyby to byli herosi szóstka, to by się nic nie stało, bo bym mógł uciec i jeszcze zrekrutować tego bohatera w tawernie. Można w szóstce coś takiego zrobić, nawet jeżeli jest taka zasada, że jeżeli ci główny bohater polegnie, to giniesz. To w szóstce jeszcze można to zrobić, w trójce przejebane. Nie spodziewałem się tego, że z portalu mi wylizie coś takiego. I zielony w dodatku, nie? Bo ja przed chwilą się nawalałem z innym bohaterem zupełnie. Teraz zielony, ten z góry mnie zaatakował. Wait. Mógłbym postawić na tych troglodytów moich, których jakbym zbuffował odpowiednio, to by mogli coś tam zrobić. Ale nie, gdybym miał na zaawansowanym poziomie ziemię, to bym to jeszcze mógł zrobić jakoś chyba, nie wiem. Tarcza, kamienna skóra, plus 6 do obrony jakby dostał. Klątwa, kurwa, bless, nie wiem. Wait. Nie no, przy tych czterech no. Da się to zrobić w ogóle? Coś czuję, że to jest strata czasu, nie? Też tak wam się wydaje, że to jest strata czasu, tak chcę uciec. No. Dobra, wczytuję, robię pauzę, inaczej trochę pobiegam tą mutarę i zrobię tak, że po prostu mnie to nic nie dopadnie. Także tutaj zrobię po prostu cięcie i tyle. Dobra, wydaje mi się, że ten moment jest wystarczający. Zrobiłem tak, troszeczkę inaczej porobiłem. Przede wszystkim, ona tutaj, zrobiłem tą tutaj mniej więcej to samo, czyli przejąłem ten labirynt. Tutaj jakiś gościu się do mnie przystawia, ale nie mam zamiaru go atakować. I zastanawiam się, czy iść to dalej otworzyć, czy mimo wszystko spierdzielać jednak. Tym bohaterem postanowiłem iść tutaj. Zamiast tam iść do miasta, zbierać armię, to postanowiłem się tutaj udać. Tylko po to, żeby odkryć coś. Tu jest miasto, także okej. I tyle. Nie! Chcący. Nie, to był misklik. Sorry. To był misklik. Ja tego nie chciałem, to był misklik. To wczytanie nie jest wczytaniem, to był misklik. Także podchodzimy jeszcze raz i nie chciałem wcale ich atakować. Idziemy. Ja nie chcę tych czterech meduz stracić po prostu. Tutaj to samo.
A i tam jest miasto, także idziemy stąd. I Manticory. Tutaj też zrobiłem inaczej, zamiast rekrutować wojska, postanowiłem przez tygodnie uzyskać obydwie te jednostki. Także spoko, bo mając jeszcze labirynt w tym miejscu, będzie tych minotaurów w sumie 7 przyjdzie. Także spoko. Także spoko. Tutaj nie będę otwierał, bo tu się zaraz zacznie coś teleportować i będzie grubo. Tym spierdzielamy. Nie tak, halo. Tutaj, tędy przejdź. Okej. Czarci krąg, być może. Okej. To jest ten, którego ostatnio pokonałem, ale nie chcę się teraz tutaj w żadne walki wplątywać. Tym razem te bym chciał ulepszyć jeszcze meduzy. Dobra. I robimy tak. Troglodytów bym chciał też ulepszonych. Meduzy, harpie. Na razie tyle. Ten dostarczy jeszcze te meduzy. Zróbmy tak. A tą w końcu nie otworzyłem tego miejsca i nie wziąłem tego czegoś tam legionisty. Tam był chyba tors czy coś. Jeżeli chodzi o ten artefakt, korpus, znalazłem go tutaj w tym szkielecie, w tych zwłokach. Okej. Także ty... Nie, ty już nic nie musisz robić. Ty możesz w sumie iść skautować coś, ale nie ma gdzie w sumie tobą iść. Przynajmniej na razie. Siedź na dupie, nic nie rób. Ty za to ulepsz meduzy, harpie. O, dokupić meduzy może? Albo oczka. Dobra. Ale to i tak jest chujowe. To jest za mało.
Zrobimy tak. Przekaż wszystko. Tylko to, co jest nieulepszone, weź. Weź to, daj tej. Oho. I to jeszcze ulepszysz. W ten sposób. Dobra. Na brązowego się przejdę. No właśnie. Najpierw brązowego chcę pokonać. Zielony ma dwa miasta na pewno. Właśnie. Ja mam jedno. Brązowy ma zapewne dwa, jak widać. Zielony ma trzy. Zielony ma przynajmniej czterech... Nie, zielony ma dwóch bohaterów zapewne i brązowy tyle co ja, czyli trzech. Brązowego trzeba by zaatakować, bo jest słabszy. Także jeżeli przejmę wszystko to, co ma brązowy, to będę wtedy miał szansę z zielonym. Harpi. Nie, nie harpi. Minotaurów może więcej, bo tam mam te trzy minotaury, także może warto byłoby nimi coś podziałać. Czy lepiej w strzelców iść? Strzelców albo harpie. Harpie albo strzelcy. Szczerze to harpie mnie bardziej jarają. Z tym powstrzymaniem kontry. Z blesem, jak oni mają obrażenia od 1 do 4, także coś takiego zawsze spoko. No, powiedzmy, że coś takiego będzie ok. Także ty, stary, zostajesz w tym mieście, tak po prostu. Ty w sumie nie wiem. Ty masz taktykę, więc zawsze będziesz mógł uciec. Chyba że wróg też będzie miał taktykę, to będzie lipa. A ty, kochana, idziesz na miasto. To tak w trybie now. Cytadela już jest tam zbudowana. Co tutaj mi blokuje? Ten chuj? Czy nie? Coś innego musi blokować. Przecież to mogę przejść jeszcze. Tutaj jest jeszcze jakiś... No dobra. Mimo wszystko idziemy. Logistyki nie masz, nie? Niestety. Lipa. Muszę jak najszybciej kolejne miasta przejąć. Tutaj jest kurde ciężko, bo jesteśmy z jednym miastem, wrogowie są z więcej niż jednym miastem. Także tutaj nie ma lekko. Mogę zajrzeć tutaj po drodze, sprawdzić co tu... Uuu, to by się mogło przydać. Za ile to jest? To też by się przydało.
Wszystko by się przydało. W ogóle powinienem był zgarnąć to przy okazji przecież. Tych zjechać dla expów. Dobra, jebać. Później to zrobię. Najważniejsze jest pojmanie tego miasta zasranego. Żebym miał wtedy jakiekolwiek szanse na cokolwiek. Portal przyzwania może minotaury. Kurwa, żywiołaki ziemi. I po co mi to? Nawet tych troglodytów bym wziął. O, to się może przydać jakoś. I wygląda na to, że to już 25 minut minęło. Około, albo 24, coś koło tego. Także, moi kochani, mam nadzieję, że odcinek nie był zbyt nudny. Był... Chociaż nie, chwila. Bo ja grałem chwilę na tym. Na cięciu. Bo mnie tam rozjebali, także... Powiedzmy, że jeszcze trochę nagram. Nie wiem ile, ale coś jeszcze nagram. No tartak mu zabiorę, spoko. Jeszcze z 5 minutek powiedzmy. Tak na oko. Kurde, mam nadzieję, że on tylko zamku tam nie będzie miał. Z cytadelą spoko. Jedna wieża mnie jakoś mocno nie udupi. Gildia magów poziomu drugiego i teraz tylko w te smoki. Iść magazyn zasobów jeszcze, żebym siarkę dostawał. No dobra, wszedł do miasta. Zielony jest. Lorelei specjalizuje się w harpiach. Dobra, jeżeli ona spróbuje tu podejść takim gównem, to po prostu zrekrutuję co mam, na co mnie będzie stać i ją zjadę. Najzwyczajniej w świecie. Magazyn zasobów, żeby ta siarka zaczęła w końcu wpływać. Przy wejście, czyli w jedną stronę. 1000 zł zgarnięte, spoko. Jakiś tartak może? Tam jest jakiś artefakt, kurwa. Manticory i Minotaury ma chuj. No ale dobra, ile on ich może mieć?
No weźmy ten płaszcz. Lepiej, żebym ja go miał niż on. Trochę wyjebany na ten płaszcz mam, ale... Żeby tylko do miasta nie wszedł tamtym bohaterem. O Jezu. Pewnie wejdzie, ale... Gdzie tamten jest? Tutaj. Przez tygodnie mogę coś sensownego postawić? Nie. Nic. Czemu ten zielony tutaj jakoś tak nie działa? A, tartak mam, kamieniołom jeszcze tylko. Okej. Spoko. Postawmy ten zamek w razie czego. Bohatera tutaj zrekrutujmy. Niech sobie siedzi na dupie. Ja sobie tylko wezmę minotaury. I oczka może też. I tyle. Reszta niech sobie zostanie na obronie. Gdzie on jest? Dobra, weźmy to. I w tym momencie już bym zakończył odcinek tak naprawdę. Jest w miarę stabilnie, tak powiedzmy, że mam dwa miasta, także coś się zaczyna dziać. Także dziękuję bardzo Państwu za uwagę. Ja byłem SkowronV, mam nadzieję, że nie przepierdzielę tej kampanii. I co, życzę miłego dnia i pozdrawiam. Na razie.